Kilka lat temu pamiętam, jak mój mąż na jednej z konferencji powiedział, że to jest trochę niemodne. A ja sobie tak pomyślałam, mówię, ach, niemodne, no zobaczymy. I faktycznie dziś tak naprawdę ci, którzy chyba nie pomagają, stają się po prostu niemodni. Dlatego, że ludzie sukcesu powinni znajdować w swoich przestrzeniach czasowych, finansowych, życiowych, emocjonalnych przestrzeń dla tego, co jest w życiu ważne. Dla szczęścia, dla radości tych, którzy niestety nie zawsze mogą sobie na to po prostu zwyczajnie pozwolić. I to jest nasz obowiązek, albo inaczej powiem, przywilej. No ja mam nadzieję, głęboką nadzieję, gdybym takiej nadziei nie miała, to by mnie tutaj dzisiaj po pierwsze nie było i bym też nie robiła tysiąca różnych inicjatyw charytatywnych, żeby zmienić ten świat na lepsze. Między innymi dlatego, żeby ci, którzy czasami są hejtowani, a są naszymi podopiecznymi, w końcu mogli się uśmiechnąć z jakichś ważniejszych powodów, ale także zupełnie z innych powodów, żeby zmienić też mindset i sposób funkcjonowania naszego społeczeństwa, żeby częściej się uśmiechać, żeby częściej chwalić się dobrymi rzeczami, żeby chwalić swoje dzieci za małe sukcesy, żeby się motywować do zmiany w kierunku lepszego, żeby być po prostu lepszym, tak? Zawsze lepszym.